Tyle spadek temperatury pewnie niekoniecznie wszystkich ucieszy. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka, czas na szczegóły prognozy pogody, a te wyjątkowo pochmurne, wyjątkowo deszczowe od centrum aż po południe kraju, a zresztą i dalej południowe kraje mm, Europy też spowite deszczem, natomiast na zachodnim Pomorzu czy na Nizinie Szczecińskiej tu całkiem pogodnie, ale i zimniej. pięć stopni w Gdańsku, sześć w Kołobrzegu, do siedmiu w Szczecinie, w Warszawie dziesięć, a w Krakowie już w tym momencie nawet trzynaście. Druga część dnia nadal pochmurna na Lubelszczyźnie, ale także w Małopolsce, na Podkarpaciu czy na Kielecczyźnie mogą pojawić się dziś intensywne opady deszczu. Padać będzie także na Mazowszu czy w Wielkopolsce, ale tu opady deszczu z przerwami. Najwięcej rozpogodzeń w pasie wybrzeża. Tu już powoli pogodę zacznie kształtować wyż z nad Skandynawii, ale tu osiem stopni. Temperatura odczuwalna niższa i właśnie z północy będą do nas napływać dosyć zimne masy powietrza. Ewentualnie na Podkarpaciu mogą jeszcze dziś wypiętrzać się chmury burzowe. Tu uważajmy. Weekend bardzo pogodny, słoneczny, ale delikatnie chłodniejszy. Sobota z temperaturą od dziewięciu do trzynastu stopni. W niedzielę do piętnastu stopni na Nizinie Szczecińskiej. Kolejne dni będą już cieplejsze. Do wtorku wysokie ciśnienie, dużo słońca, już dziewiętnaście stopni, oczywiście w cieniu. Natomiast w środę nieco więcej chmur, spadek ciśnienia, ale opady deszczu głównie w centrum kraju. Majówka ciepła, a czy słoneczna też będziemy oczywiście sprawdzać. Do zobaczenia.